Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Marka.
Chwała Tobie, Panie.
Gdy Jezus wybierał się w drogę, przybiegł pewien człowiek i upadłszy przed nim na kolana, zaczął go pytać: Nauczycielu dobry, co mam czynić, aby osiągnąć życie wieczne? Jezus mu rzekł: czemu nazywasz mnie dobrym? Nikt nie jest dobry, tylko sam Bóg. Znasz przykazania. Nie zabijaj, nie cudzołóż, nie kradnij, nie zeznawaj fałszywie, nie oszukuj, czcij swego ojca i matkę. On mu odpowiedział: Nauczycielu, wszystkiego tego przestrzegałem od mojej młodości. Wtedy Jezus spojrzał na niego z miłością i rzekł mu: Jednego ci brakuje. Idź, sprzedaj wszystko, co masz i rozdaj ubogim, a będziesz miał skarb w niebie. Potem przyjdź i chodź za mną. Lecz on spochmurniał na te słowa i odszedł zasmucony, miał bowiem wiele posiadłości. Wówczas Jezus spojrzał dokoła i rzekł do swoich uczniów: Jak trudno tym, którzy mają dostatki, wejść do Królestwa Bożego. Uczniowie przerazi-, przerazili się jego słowami, lecz Jezus powtórnie im rzekł: Dzieci, jakże trudno wejść do Królestwa Bożego tym, którzy w dostatkach pokładają ufność. Łatwiej jest wielbłądowi przejść przez ucho igielne, niż bogatemu wejść do Królestwa Bożego. A oni tym bardziej dziwili się i mówili między sobą: Któż więc może być zbawiony? Jezus popatrzył na nich i rzekł: U ludzi to niemożliwe, ale nie u Boga. U Boga bowiem wszystko jest możliwe. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Słowa Ewangelii zgładzą nasze grzechy. Rodzimy się poprzez wybór. Nie tyle się wówczas rodzimy, ile stajemy. Drodzy wierni, są to słowa pochodzące z poematu Karola Wojtyły Promieniowanie Ojcostwa. Poemat ów powstał w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku, gdy Karol Wojtyła miał czterdzieści cztery lata i od sześciu lat był biskupem. Jak widać, wówczas już rozważał temat ojcostwa i starszeństwa. To przekonanie wyrażone tu, że stajemy się tym, kim jesteśmy poprzez nasze życiowe wybory, decyzje, rozstrzygnięcia, znajduje też potwierdzenie w dzisiejszej Ewangelii. Młodzieniec zapytał: Nauczycielu dobry, co mam czynić, aby osiągnąć życie wieczne? Jezus mu odpowiedział: Znasz przykazania, nie zabijaj, nie cudzołóż, nie kradnij, nie zeznawaj fałszywie, nie oszukuj, czcij swego ojca i matkę.
I o tym, że droga przykazań Bożych, wierności Bożym przykazaniom jest drogą, która prowadzi do zbawienia, Jezus przekonywał jeszcze w innych swoich wypowiedziach, między innymi w kazaniu na górze. Powiedział, że kto je wypełnia, przykazania, i uczy wypełniać, ten będzie wielki w Królestwie Niebieskim. W tym kluczowym momencie dzisiejszej Ewangelii rozmówca Jezusa, ów młodzieniec, musiał dokonać zasadniczego wyboru, ponieważ Jezus zaproponował mu dość radykalną zmianę dotychczasowego życia i w rozmowie z nim użył takich samych słów, jakich używał wtedy, kiedy powoływał innych apostołów. Przyjdź i chodź za mną. Więc być może chciał go włączyć również do grona swoich najbliższych uczniów, ale to wymagało decyzji owego młodzieńca. Rodzimy się poprzez wybór, stajemy się poprzez wybór i tego wyboru młodzieniec dokonał, to znaczy nie przyjął propozycji Jezusa, spochmurniał i odszedł zasmucony. Znika nam z kart z Ewangelii, nie wiemy, co robił dalej. Bardzo możliwe, że nadal prowadził takie życie, jakie prowadził do tej pory, uczciwe, prawe, zgodne z przykazaniami Bożymi i osiągnął zbawienie na tej drodze, bo przecież słowa Pana Jezusa nie straciły aktualności, że kto wypełnia przykazania i uczy wypełniać, ten będzie wielki w Królestwie Niebieskim. I to przekonanie, że stajemy się tym, kim jesteśmy poprzez wybory, poprzez decyzje, wiele razy też potwierdzało się w życiu patrona dnia dzisiejszego, czyli Jana Pawła drugiego. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku, gdy został wybrany na papieża, miał pięćdziesiąt osiem lat, a więc nie był młodzieńcem, tak jak bohater dzisiejszej Ewangelii, ale należał ciągle jeszcze do raczej młodszej generacji kardynałów. Był o sześć lat młodszy ode mnie. I wtedy też musiał, podobnie jak młodzieniec z dzisiejszej Ewangelii, dokonać tego zasadniczego, najważniejszego w swoim życiu wyboru, ponieważ również stanęła przed nim perspektywa radykalnego, radykalnej zmiany dotychczasowego życia. Trudno przewidzieć, co się działo w głowie wtedy, ale Jacek Moskwa, pisarz, dziennikarz, korespondent rzymski w książce Tajemnice Konklawy tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt osiem zebrał niektóre dostępne już informacje, które dotyczyły także kulis wyboru Jana Pawła drugiego w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku. I w tej historii, którą opowiada, wyłania się dwóch starszych, znaczy dwóch starszych o pokolenie kardynałów. Pierwszym z nich był belgijski kardynał Maksymilian de Fürstenberg, który wcześniej był rektorem Kolegium Belgijskiego w Rzymie. W tym kolegium w latach tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym do tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym młody ksiądz Karol Wojtyła mieszkał podczas swoich rzymskich studiów, a Maksymilian de Fürstenberg był wtedy jego przełożonym. I teraz podczas tego konklawy podszedł do swojego dawnego wychowanka i powiedział mu tylko jedno zdanie, właściwie zacytował jedno zdanie z Ewangelii Świętego Jana. To były słowa, które w tej Ewangelii siostra Łazarza Marta wypowiedziała do drugiej siostry Marii. Pan tu jest i woła cię. A drugim starszym kardynałem był nasz prymas Polski Stefan Wyszyński, który podszedł do kardynała Wojtyły tuż przed ostatecznym głosowaniem, wtedy kiedy już padło na niego wiele głosów, ale jeszcze była to niewystarczająca liczba do wyboru. I wtedy kardynał Wyszyński powiedział: jeśli wybiorą, to nie odmawiaj, bo musisz wprowadzić Kościół w trzecie tysiąclecie. I dodał jeszcze: a gdyby wybrano, proszę pomyśleć, czy nie przyjąć imienia Jana Pawła drugiego. W tym trudnym momencie wyboru przy Karolu Wojtyle stanęło więc dwóch starszych, dwóch starszych kardynałów, którzy go w tym momencie wspierali swoją radą, mądrością, autorytetem. I przychodzą mi na myśl tutaj takie słowa obecnego papieża, który kilka lat temu ustanowił Dzień Dziadków i Osób w podeszłym wieku. Taki dzień przeżywamy w lipcu. I każdorazowo kieruje papież do tych osób starszych swoje orędzie. W tym roku, w lipcu, napisał w tym orędzie, orędziu, odwołując się do takiej metafory budowli, że starsze kamienie powinny być bezpiecznym fundamentem dla młodszych. Starsze kamienie powinny być bezpiecznym fundamentem dla młodszych. Ta historia z konklawe tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku niejako obrazuje to przenośne powiedzenie. Drodzy wierni, od dwudziestu trzech lat, a więc od roku dwa tysiące pierwszego w Kościele Polskim zawsze w październiku obchodzimy Dzień Papieski, to znaczy dzień <clears throat> poświęcony pamięci o osobie i o nauczaniu Jana Pawła drugiego. To jest już dwudziesty czwarty dzień. Każdy z tych dni papieskich ma swoje hasło, swój przewodni temat. W tym roku jako hasło roku papieskiego wybrano słowa Ewangelia starości i cierpienia. Po raz pierwszy w, tych, w tej historii dni papieskich sięgnięto po temat starości i cierpienia w nauczaniu Jana Pawła drugiego. Być może dlatego, że nasze społeczeństwa się starzeją, być może też przyczyniło się do tego Nauczanie obecnego <clears throat> papieża Franciszka, który dość często w swoich przemówieniach wspomina o roli dziadków, osób starszych w naszym społeczeństwie, w Kościele, w naszych rodzinach. A Jan Paweł drugi również w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, więc w tym roku, w którym odwiedził Gliwice i zmagał się z chorobą, w tymże roku wystosował list adresowany do osób w podeszłym wieku. I rozpoczął ten list bardzo osobiście słowami: sam jestem już posunięty w latach i odczuwam potrzebę nawiązania dialogu z wami. Ten list jest wiarygodny. Jego autor miał siedemdziesiąt dziewięć lat, gdy go pisał, ale podobnie jak trzydzieści pięć lat wcześniej, gdy pisał Promieniowanie ojcostwa, także w tym liście zwrócił uwagę na to znaczenie wyborów, decyzji, które podejmujemy w naszym życiu. Inne decyzje oczywiście podejmuje człowiek młody, inne w pełni sił, inne decyzje podejmuje człowiek starszy, doświadczony czasem cierpieniem. Tutaj papież przytoczył taki, takie porównanie, taki obraz, którego autorem był święty Efrem Syryjczyk, mnich z czwartego wieku, który porównywał życie ludzkie do palców jednej ręki. I to porównanie miało wskazać na dwa aspekty naszego życia. Że po pierwsze jest ono krótkie, tak jak rozpięta dłoń, ale po drugie, że każdy etap naszego życia jest różny od następnego, tak jak różni się od siebie jeden palec dłoni od drugiego. Każdy etap życia ma swoje, swoją specyfikę, ma swoje decyzje i swoje wybory. Papież napisał, że cierpienie, które dotyka osób starszych, czasem wstrząsa samymi podstawami wiary. Dlatego też jedną z najważniejszych decyzji człowieka starszego czy doświadczonego cierpieniem jest wybór jego postawy wobec własnego cierpienia, także wobec Boga w obliczu cierpienia, bo cierpienie czasem wstrząsa samymi podstawami wiary. I choć list jest adresowany do osób w podeszłym wieku, to również tam znajdujemy uwagi, które kierowane są do osób młodszych. Między innymi papież streścił postawę osób czy powinności osób młodszych względem starszych w takich trzech punktach. Po pierwsze, akceptować ich obecność, po drugie, pomagać im i po trzecie, doceniać ich zalety. Tak jak on sam docenił zalety tych starszych kardynałów, którzy mu doradzali. To są zalety takie jak doświadczenie życiowe, mądrość, życzliwość wobec innych.
I do tego wzywa nas też w wielu miejscach Pismo Święte, między innymi w liście do Hebrajczyków, którego fragment czytaliśmy w dzisiejszej liturgii słowa, ale mi chodzi tu o inny cytat z tego listu do Hebrajczyków, o znane słowa. Pamiętajcie o swoich przełożonych, którzy głosili wam Słowo Boże i rozpamiętując koniec ich życia, naśladujcie ich wiarę. Dla wielu z nas oczywiście taką osobą był sam Jan Paweł drugi, a on w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, gdy odwiedził Gliwice, nasze miasto, to w przemówieniu, które do nas zaadresował, które było odczytane na gliwickim lotnisku, zawarł takie słowa, których duch jest bardzo podobny do tych słów z listu do Hebrajczyków. Zachowujcie jak skarb największy to, co było źródłem duchowej siły waszych ojców. Amen.